Bagna, lasy i drzewa dla klimatu i czystego powietrza Małopolski, tak nazywa się ten cykl. Państwa i moim gościem jest Jan Mencwel, publicysta, aktywista miejski, przyrodnik, autor między innymi książki Hydrozagadka, kto zabiera polską wodę i jak ją odzyskać. Dzień dobry, cześć Janku.
Dzień dobry wszystkim.
To będzie rozmowa o wodzie, o rzekach, o ich dolinach, o tym, jak ujarzmiają rzeki i doliny ludzie, o tym, co się dzieje z mokradłami, czyli takimi naturalnymi klimatyzatorami, jak rozumiem, chłodziarkami, ale też o bagnach, czyli takich miejscach, w których dochodzi do retencji wody, a to jest dla nas wszystkich niezwykle ważne. Trochę o kopalniach i trochę o rolnictwie i musimy to wszystko zmieścić w pół godziny. Od kilku lat słyszę takie alarmistyczne wypowiedzi klimatologów i hydrologów o suszy hydrologicznej. My ją mamy w Polsce na rekordowym poziomie. Poziom wód w Polsce jest rekordowo niski. No to zaczynając od ogółu, a przechodząc za chwilę do szczegółu, zacznę od tytułu z twojej książki. Kto zabiera nam wodę w Polsce?
To oczywiście ta odpowiedź jest pewnie złożona, ale spróbuję tak powiedzieć w skrócie. To znaczy z jednej strony rzeczywiście mamy zmiany klimatyczne, które sprawiają, że no, Polska zaczyna wysychać. No, mamy falę upałów, mamy coraz rzadziej padające deszcze. I widzimy to, czy to latem podczas takich rekordowo niskich stanów wody w rzekach, czy nawet teraz już jesienią, kiedy okazuje się, że jesienią potrafi przez miesiąc nie padać deszcz w wielu regionach Polski. Więc to jest jeden nasz kłopot, ale to nie jest wszystko, to nie jest cały obraz. Drugi, drugi, drugi aspekt tego problemu to jest, no można powiedzieć, fatalna gospodarka wodna, czyli nasza gospodarka wodna w Polsce zatrzymała się na etapie gdzieś tam może wczesnego P R L u, kiedy wydawało się, że wody to my mamy za dużo, że w ogóle nie trzeba się o to martwić, że możemy zamienić wszystkie rzeki na ścieki i tak naprawdę zupełnie pominąć ten problem wodny.
Regulować, regulować, regulować.
Tak, i niestety to jest zaskakujące, ale dotarłem do, do dokumentów, które pokazują, jaka powinna być według polityków i urzędów przyszłość polskich rzek. I to jest w prostej linii kontynuacja planów z głębokiego P R L u, czyli Wisłę zamienimy na szlak handlowy. Odra będzie właściwie ściekiem dla zrzucania tam brudnych wód z kopalni węgla. To się w ogóle nie zmieniło od czasu lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, a dzisiaj mamy już zupełnie inną sytuację. Mamy kłopoty z wodą, musimy zadbać o rzeki, bo tak naprawdę one są dla nas największym rezerwuarem wody, z jakiego będziemy mogli korzystać i musimy o nie zadbać po to, żeby za chwilę się nie okazało, że musimy zakręcać wodę w kranach nawet w największych miastach, bo to może nas niestety czekać.
I jeszcze do tego Odrę, która jest przecież rzeką polską, czeską i niemiecką, zawłaszczyliśmy trochę i trujemy na potęgę.
No niestety, z tych trzech krajów, które no powiedzmy mogą z tych wód Odry korzystać. My no, robimy najwięcej, żeby nie dało się z nich korzystać, na przykład do celów takich jak pobieranie wody pitnej. Tutaj na przykład jest olbrzymia różnica, bo w Warszawie, o czym pewnie mało kto wie, można pobierać wodę z Wisły, wręcz nawet potem ta woda trafia do naszych kranów i jest to pitna warszawska kranówka.
Spod dna, bardzo dobra woda.
Tak, ale jest to woda, która może być czerpana bezpośrednio z rzeki, dlatego właśnie, że o Wisłę bardziej zadbaliśmy, no i nie, nie zniszczyliśmy jej tak jak Odry, właśnie pod kątem przemysłu na przykład. Więc od właściwie Sandomierza do Warszawy dwieście pięćdziesiąt kilometrów rzeki jest, no można powiedzieć, dzikie, naturalne, tak? Oczywiście to nie jest tak, że ta woda z Wisły jest krystalicznie czysta i nie można jej pić bezpośrednio z rzeki, ale nadaje się do tego, żeby ją przefiltrować. I to jest, i to jest olbrzymi zasób, z którego możemy korzystać.
Przetworzyć.
W wielu rzekach innych niestety jest znacznie gorzej i musimy po prostu zacząć te negatywne procesy odwracać.
Czy to nie jest trochę taki błędny krąg, takie samozapętlające się generowanie problemów, na które potem szukamy rozwiązań i te stare, w sensie hydrologicznym rozwiązania siebie nawzajem napędzają. No bo mieliśmy problem, zresztą całkiem chyba dobrze pokazuje ten dylemat serial Wielka Woda, pokazujący powódź w dziewięćdziesiątym siódmym roku we Wrocławiu. Mieliśmy problem przeregulowanej Odry, która była autostradą i jako Opolanin mogę to powiedzieć z pełną odpowiedzialnością, jedna z pierwszych rzeczy, które mnie zaskoczyły w Warszawie, że tu rzeka płynie dużo wolniej, że to widać gołym okiem, że Odra pędzi, Wisła troszeczkę wolniej. No i oczywiście zaniedbania w związku z tym tempem płynięcia tej rzeki w infrastrukturze przeciwpowodziowej, no to po powodzi trzeba było budować nową infrastrukturę, rozbudowywać ją, rzeka jeszcze bardziej przyspieszyła i to jest takie błędne koło.
Tak, no to jest niestety właśnie to podejście, które dzisiaj widać jak na dłoni, że no może jeszcze pięćdziesiąt lat temu można było to zrozumieć. No bo dlaczego na przykład te rzeki regulowano, tak jak Odrę czy Górną Wisłę, bo Górna Wisła przed Krakowem też jest uregulowana. Między innymi po to, żeby pozyskiwać energię elektryczną z elektrowni wodnych, no tylko że dzisiaj mamy znacznie lepsze i bardziej nowoczesne, odnawialne źródła energii, które nie wymagają od nas właśnie wpędzania się w dodatkowe kłopoty, że na przykład będziemy mieli ryzyko powodzi, prawda? Budowano też te, te stopnie wodne i te, te zamieniano Odrę w kanał po to, żeby pływały po niej barki, które będą transportowały towary. I była taka wizja, że polskie rzeki będą no, szlakami handlowymi. Znowu, dzisiaj już wiemy, że znacznie bardziej opłacałoby się nam na przykład postawić na kolej, jeżeli już chcemy mieć niskoemisyjny transport i po prostu całe te, te wysiłki nie będą się opłacały nawet finansowo. W związku z tym, co najlepiej byłoby zrobić, no tam gdzie się da, odwrócić te negatywne zmiany, które się wydarzyły, zderegulować, zrenaturyzować rzeki.
Zderegulować.
W wielu krajach rozwiniętych już się to robi. Rozbiera się tamy, zapory na rzekach.
Tu znowu Francja mi przychodzi do głowy.
To jest coś niesamowitego, bo, bo myślimy sobie o tym jako pewnie jakimś, no nie wiem, projekcie science fiction, a to się okazuje, że już teraz w Europie, czy nawet w Stanach Zjednoczonych, no po prostu wyszło z różnych obliczeń, że bardziej się opłaca tą rzekę zrenaturyzować, niż utrzymywać te bardzo kosztowne też w utrzymaniu wielkie betonowe budowle hydrotechniczne.
Efekt będzie taki, że rzeka będzie płynęła wolniej, będzie miała więcej miejsca, żeby się rozlewać w razie czego, gdyby przyszło jakaś, jakieś spiętrzenie.
Naturalne rozlewiska zatrzymują wodę, nie ma suszy <laughs> hydrologicznej.
Ale właśnie, dokładnie, obronimy się przed suszą. To jest niesamowity efekt naturalnych rzek. Tam, gdzie rzeki w Polsce nie zostały uregulowane tak mocno, na przykład na Podlasiu, nie ma takiego problemu z suszą. Jest to region Polski, który stosunkowo najlepiej sobie dzisiaj radzi z tą suszą hydrologiczną. Na Kujawach, czy w województwie łódzkim, czy w Wielkopolsce problem z suszą jest dużo bardziej dotkliwy i mamy tam już do czynienia z pustynnieniem, to znaczy mamy burze piaskowe na Kujawach. Sam widziałem takie zjawiska. No na Podlasiu nigdy w życiu nie widziano żadnej burzy piaskowej, właśnie dlatego, że rzeki podlaskie ciągle dostarczają tą wodę.
No dobrze, i do tego likwidować zbiorniki retencyjne?
Tego już bym nie, nie polecił, bo to chyba byłoby zbyt daleko idące, ale trzeba też powiedzieć, że te sztuczne zbiorniki retencyjne w wielu miejscach nie do końca się sprawdziły. To znaczy, kiedy mamy taki sztuczny zbiornik, kiedy jest bardzo duży upał, to bardzo często się okazuje, że ten zbiornik ma po prostu olbrzymie zakwity sinic. Tak jest na przykład właśnie na Podlasiu ze zbiornikiem Siemianówka.
Traci swoje funkcje rekreacyjne, funkcje, a staje się po prostu kolejnym bagniskiem.
Dokładnie, nie można się nawet kąpać i to, co zrobiono na przykład właśnie ze zbiornikiem Siemianówka, który miał być takim rezerwuarem wody dla Białegostoku, no okazuje się, że w tych najgorętszych miesiącach po prostu nie można z tej wody korzystać, bo jest tam po prostu zielono. Więc znowu, okazuje się, że najlepsze rozwiązania to te, które bazują na tym, co może dostarczyć nam natura, no i w tą stronę powinniśmy iść.
Mamy Wisłę, chyba ostatnią, tak się o niej mówi, nieuregulowaną, dziką rzekę w Europie. I niedawno widziałem wrzucony przez ciebie post na którymś z mediów społecznościowych gdzieś ze środkowego brzegu Wisły. Sejm jakichś ptaków się odbywał, żurawi.
Żurawi, tak. Mhm.
To nie do opowiedzenia chyba zjawisko.
No właśnie, to się okazuje, że teraz te... te...
Bo my, przepraszam, my rozmawiamy o takich rzeczach w skali makro, prawda?
Mhm.
I o wpływie na klimat i to jest bardzo ważne, jeszcze do tego za chwilę wrócimy oczywiście. Ale pomyślałem, kiedy oglądałem te, przeglądałem te zdjęcia, to pomyślałem sobie, że my często rozmawiając o tym problemie, pomijamy to, co, czego się nie da przeliczyć na, na wartości.
No, no tak, dzisiaj Wisła dzięki temu, że jest na dużym swoim odcinku właśnie rzeką nieuregulowaną, niewybetonowaną, niezamienioną w ten kanał, którym woda szybko płynie, jest jednym z najcenniejszych przyrodniczo obszarów w Polsce. Tak naprawdę właściwie mogłaby być parkiem narodowym, czego ja jestem akurat zwolennikiem. No nie jest tym parkiem narodowym, ale jest tam bardzo dużo rezerwatów, które no naprawdę oferują niesamowite zjawiska. Ja podczas wycieczek nad Wisłę widziałem już setki żurawi na Wiślanych Wyspach, widziałem łosia płynącego przez Wisłę. Widuje się nad Wisłą, no właśnie, kolejna rzeka nieuregulowana.
Ja na Bugu widziałem, starorzeczu Bugu.
Przynajmniej w pełni, więc no, okazuje się, że dzisiaj no, te, te dzikie fragmenty przyrody, właśnie przede wszystkim rzeki, oferują nam tak naprawdę bardzo ciekawe doznania, takie możliwość obcowania z naturą. Myślę, że szczególnie dla mieszkańców dużego miasta możliwość pojechania na wycieczkę tak naprawdę godzinę od Warszawy czy od innego miasta nad rzekę, gdzie będą mogli obserwować przyrodę, gdzie właściwie nie widać skrawka cywilizacji, jest cisza, jest czyste powietrze. No, w wielu miastach na zachodzie mogliby nam tego pozazdrościć, więc może pora o to zadbać po prostu.
No dobrze, rozmawiamy, nagrywamy nasz podcast w takim trudnym momencie zmiany pewnej politycznej w Polsce, prawda? Więc nie wiemy do końca, co będzie, nawet kiedy będą to państwo oglądali za kilka miesięcy, za rok, ale my rozmawiamy o tym, co robi Europa, co robi, co robią rozwinięte kraje z rzekami, próbują je deregulować, a w tym samym czasie w Polsce wciąż obowiązuje przecież plan zamienienia Wisły w Wisłostradę, bo w szlak wodny, którym nikt nie będzie się poruszał, bo transport rzeczny na taką skalę i tutaj, jak wiem z opracowań różnych, jest po prostu nieopłacalny.
No niestety, to jest ślepe trzymanie się planów, które powstały sto lat temu, były rozwinięte właśnie w P R L u. Dziś nie wiadomo dlaczego nadal obowiązują jako taka oficjalna wizja przyszłości rzek i Wisły również, czyli właśnie te drogi wodne. No, myślę, że tak czy siak będzie, będzie tutaj jakaś refleksja ze strony polityków, na, na przykład wymuszona przez Unię Europejską, bo wiemy dobrze, że w ramach tak zwanego planu, Zielonego Planu Odbudowy, którym Polska może dostać miliardy złotych, na razie zablokowane, jest przewidziany na przykład warunek, że trzeba ochronić więcej terenów przyrodniczo cennych. Gdzie my w Polsce możemy te tereny przyrodnicze cenne znaleźć? No na, na przykład nad Wisłą, na przykład nad Odrą, na przykład w wielu innych miejscach związanych z rzekami, które są na skalę europejską naprawdę unikatowe, bo żeśmy ich nie wybetonowali.
Nad Wisłą.
No więc jeżeli politycy będą chcieli dostać te miliardy z Unii Europejskiej, to czy kochają przyrodę, czy jej nie kochają, to myślę, że zorientują się szybko, że to jest po prostu coś, co można zrobić stosunkowo łatwo, przy w sumie dużym poparciu społecznym i niewielkimi kosztami.
Mamy te rzeki i to jest dobra wiadomość, bo wcale nie taka oczywista. Jak, w jaki sposób twoim zdaniem zmiany klimatyczne wpłyną na stan rzek w Polsce? A potem zapytam odwrotnie, jak to regulowanie wpłynie na stan klimatu?
Na pewno rzeki będą wysychać i to będzie zjawisko, z którym musimy do...
Na południu Europy już je, już je widzimy.
Niestety, i tutaj musimy się przygotować na takie no, przykre często obrazy, w których po prostu rzeki, które znamy, będą no, latem przy dużych upałach zamieniały się w takie stróżki wody. Na...
Albo bez wody będą.
Albo bez wody w przypadku mniejszych rzek.
Staną się rzekami sezonowymi.
No niestety, w przypadku małych rzek wielu to już się w Polsce dzieje. Natomiast jeżeli zapewnimy rzekom właśnie takie naturalne tereny jak mokradła, które zabraliśmy im po prostu, bo chcieliśmy tam wkroczyć z zabudową, bo zbudowaliśmy, nie wiem, jakieś wały powodziowe bardzo blisko tych rzek, no to te mokradła w okresie zimowym będą się napełniały wodą, tak? Nadal w Polsce mamy jeszcze jakieś tam czasem śnieżne zimy, ale pada też bardzo dużo deszczu zimą, bo śnieżna polska zima zamienia się w deszczową polską zimę.
Zamienią się w deszczową, tak, tak.
I teraz, jeżeli będziemy mieli te mokradła, które wokół rzek będą, no będą je jakoś tak otaczały, prawda? Te mokradła zimą napełnią się wodą i one mają taką cechę, że są świetnym, naturalnym zbiornikiem retencyjnym. Napełnią się nam wodą i w, tym, w tych miesiącach gorących będą stopniowo tą wodą zasilać rzekę. Genialny mechanizm, który oferuje nam natura, no tylko trzeba te procesy naturalne wesprzeć, a przynajmniej ich nie zaburzać.
Mhm. No to w drugą stronę przyjrzyjmy się, jak to regulowanie rzek wpłynie i wpływa na jakość klimatu, jakość powietrza.
No przede wszystkim rzeki uregulowane zamieniają się w takie brudne kanały, ścieki można powiedzieć. I no, to raz, że ogranicza nam możliwość korzystania z wody do takich podstawowych celów jak woda pitna, a dwa, no, że to może nie jest takie ważne, ale powiem o tym. Myślę, że wszyscy chcielibyśmy latem móc pójść się na przykład wykąpać do naszej rzeki, która płynie po prostu blisko miasta.
Mhm.
No nie jest to może możliwe w Wiśle, ale już w takich rzekach w okolicach Warszawy, jak Świder, czy nie wiem, Wkra, czy nawet Pilica, to ta rzeka dzięki temu, że jest naturalna, dostarcza tej czystej wody.
Ale można oczyścić rzeki. Można się będzie...
Oczywiście.
Kiedyś się kąpaliśmy, przecież my nie może, ale nasi rodzice, dziadkowie na pewno.
No, dziadkowie pewnie tuż po wojnie, jeszcze zanim ten wielki przemysł wkroczył nad rzeki, właśnie P R L-owski je zanieczyścił, było to możliwe. Co ciekawe, na zach- w zachodniej Europie znowu ten cel zaczyna być takim oficjalnym celem, który mówią politycy jako swoje obietnice wyborcze. Na przykład mer Paryża, Anne Hidalgo, powiedziała, że w najbliższej kadencji doprowadzi do tego, że będzie się z powrotem można kąpać w Sekwanie. Wciąg- zajmie jej to pięć lat, to nie będzie proste, ale powiedziała, że to zrobi. Ma na to...
No rewitalizacja musi potrwać. Rewitalizacja, ale taka dobra <laughs> rewitalizacja.
Ale to jest właśnie prawdziwa, prawdziwa rewitalizacja, czyli powrót do takiego stanu, w którym no, rzeka, która dostarcza nam po prostu wody, zawsze miasta budowano nad rzekami, nie przez przypadek, znowu będzie tym kluczowym elementem miejskiej infrastruktury.
Jedno z najpiękniejszych miejsc w Zurichu to są te wszystkie mosty biegnące nad rzeką, gdzie można dno rzeki oglądać, ryby pływające w środku. To jest coś niesamowitego, czego się odzwyczailiśmy, w ogóle nie do pomyślenia w Polsce.
W, oczywiście w takich krajach jak Szwajcaria, bardziej górzystych, gdzie po prostu to źródło jest bliżej, to pewnie jest możliwe, ale naprawdę...
Jest bliżej. Ale też tam włożono bardzo dużo pieniędzy w to, żeby one były czyste.
Oczywiście, oczywiście, ale naprawdę możemy, możemy doprowadzić do tego, że nawet w dużych miastach leżących nad dużymi rzekami będzie można się kąpać. Oczywiście może ta woda nie będzie krystalicznie czysta, ale będzie nadawała się do tego tak, jak nadawała się do kąpania w Warszawie przed wojną i mamy piękne zdjęcia z lu- ludźmi po prostu pływającymi w Wiśle, czy nawet tuż po wojnie.
Czy to są duże inwestycje? Bo ja już słyszę ten głos polityków, że budżet, że budżet jest przeładowany, że w zasadzie to jest na granicy wytrzymałości, że musimy rezygnować, rezygnować, rezygnować.
Mhm. Więc jeżeli rzeczywiście budżet jest przeładowany, co do czego też trwa dyskusja wśród ekonomistów, to na pewno mamy bardzo łatwe oszczędności w postaci wycofania się z niektórych inwestycji już zaplanowanych przez poprzednie rządy. Pierwszy przykład z brzegu to jest budowa wielkiej zapory na Wiśle w Siarzewie, która będzie kosztowała siedem i pół miliarda złotych. To jest dwa razy więcej, czy kilka razy, trzy razy więcej niż przekop Mierzei Wiślanej. I to naprawdę niczego nie poprawi w tym regionie. E, oczywiście to jest przedstawiane jako wielka, ważna inwestycja, ale naprawdę to jest inwestycja zaplanowana jeszcze w P R L-u. To jest po prostu realizacja e, nieaktualnych dzisiaj planów. E, wycofajmy się z tego i te siedem i pół miliarda złotych przeznaczmy na realną poprawę e, sytuacji wodnej, na przykład w tych regionach, które najbardziej cierpią z powodu suszy.
Było o, trochę o rzekach, trochę o mokradłach, chociaż myślę, że to każdy z tych wątków moglibyśmy jeszcze bardziej pogłębić. Nie było o bagnach.
No właśnie, i to jest ciekawe, bo okazuje się, że to, co w Polsce zawsze było traktowane jako taki, można powiedzieć, taka ziemia niczyja, czyli no, mamy jakieś tam mokradła, ale właściwie to trochę mroczne skojarzenia.
Takie mroczne skojarzenie, nie? Z dzieciństwa babcia opowiada, jak będziesz niegrzeczny, to cię <laughs> zabiorę gdzieś na bagno.
Tak, że boimy, boimy się tego, <laughs> że bagno, bagno wciąga. W ogóle w języku polskim samo słowo bagno ma bardzo negatywne konotacje, prawda? Ale bagno. Dzisiaj trochę zmienia się podejście do tego typu terenów i znowu, tam, gdzie mokradła jeszcze ocalały, tam, gdzie one jeszcze tą wodę przetrzymują, problem z suszą jest mniej dotkliwy. I to bardzo wyraźnie widać po wielu badaniach, które przeprowadzili hydrolodzy, że takie bagno może być lokalnym rezerwuarem wody. No więc pytanie jest takie, czy nie należałoby w niektórych regionach po prostu przywrócić mokradła, które tam istniały. To jest możliwe według naukowców i to nie jest nawet takie bardzo drogie. No wymaga jakiejś takiej naszej zmiany podejścia i trochę zmiany wyobraźni, co tak naprawdę jest tym celem, do którego my powinniśmy dążyć.
My tu nagrywamy tę rozmowę, nie wiem, no nie powiem, że kilkaset metrów, ale pewnie kilka kilometrów od miejsca, w którym pięćset lat temu były bagna.
No w ogóle jakby cała Polska, można <laughs> powiedzieć, była krajem bagien.
Warszawa przecież była.
Warszawa była zbudowana...
Dworzec centralny zdaje się, tak? Te, te okolice w Warszawie.
W centrum Warszawy jest ulica Bagno, tuż przy metrze Świętokrzyska. I nazwa tej ulicy nie jest przypadkowa. Tam jeszcze w dziewiętnastym wieku było po prostu mokradło. Więc my trochę jesteśmy wychowani, można powiedzieć, na takim micie osuszania tych bagien, czyli tak naprawdę gdzie nie w Polsce się nie ruszyło, gdzie się nie chciało założyć miasta albo, nie wiem, jakiegoś terenu do, pod uprawę, to trzeba było najpierw osuszyć to bagno. Wyspecjalizowaliśmy się w tym i naprawdę jesteśmy w tym świetni. Według danych naukowców osuszyliśmy osiemdziesiąt pięć procent bagien, które były w Polsce. Zostało nam piętnaście procent. I dzisiaj te piętnaście procent to jest właśnie, okazuje się, że rezerwuar wody. To jest taka pompa wodna, która po prostu nawadnia cały krajobraz wokół tego bagna, czyli z tego bagna woda roznosi się na okoliczne tereny, na przykład rolnicze.
I no właśnie, znowu okazuje się, że coś, co uważaliśmy za jakiś nasz kompleks, może być dzisiaj naszą zaletą, atutem.
To jeszcze dwa takie obszary, których nie poruszyliśmy. Jeden troszeczkę gdzieś ci się przewinął w wypowiedzi, a mianowicie wpływ na stan rzek i na to, kto nam kradnie tą wodę kopalń.
Mhm. No to jest olbrzymi temat, który myślę, że...
Już pomijam poziom wód gruntowych na trójgranicy Polski na południu, w Bogatyni i okolicach.
Mhm. No tak, to jest temat znany trochę przez całą aferę z Turowem.
Turów, tak.
Natomiast to, co nie, może jest mniej znane, to na przykład, że w rejonie właśnie dotkniętym suszą bardzo mocno, czyli w rejonie Kujaw, na pograniczu, można powiedzieć, Kujaw i Wielkopolski, działają bardzo duże kopalnie odkrywkowe węgla brunatnego, który był używany, nadal jest używany no, do elektrowni po prostu. Nasza energetyka niestety ciągle bazuje na, na, na tym węglu, na tym czarnym złocie słynnym.
Na tym nośniku.
No tylko, że efektem ubocznym wydobywania węgla brunatnego jest właśnie to, że osusza się cała okolica. Dużo więcej tego jest objęte tym negatywnym efektem niż sądzono wcześniej. I no mogę powiedzieć tylko taki przykład, że okazało się, że przez te kopalnie, które są w okolicy właśnie Konina, może zacząć wysychać jezioro Gopło, czyli no powiedzmy legendarne jezioro z, <laughs> takie, gdzie się zaczęła państwowość piastowska, mitologia słowiańska.
Mitologia słowiańska, nasza polska, tak.
No i właśnie tutaj okazuje się, że nie doceniliśmy negatywnego skutku wydobycia węgla dla, dla sytuacji wodnej. I to jest coś, z czego jeszcze nie jest za późno, żeby się wycofać. No i minimum to jest nie otwierać nowych odkrywek, tylko i tak odchodzić od tego węgla w energetyce, no a szczególnie nie kosztem wody.
Czy możemy liczyć, że skoro no nie, nie zdarza się nam tutaj, żebyśmy mieli najmądrzejszych polityków, przepraszam, nie chcę nikogo obrażać, ale no niestety tak jest, może, może trzeba liczyć na Unię Europejską, Fit for, for fifty-five i wszystkie te zmiany, które ewidentnie cisną w kierunku zielonej transformacji.
Bywa. Jasne, że tak, tylko ja zawsze mam obawę, że jeżeli tylko zdamy się na to, co powie nam Bruksela, to może wywołać jakąś taką reakcję, no nie wiem, że, nie, że to my powinniśmy sami decydować. Myślę, że jak się porozmawia z mieszkańcami mm, takiego regionu,
Oj, gdybyśmy mogli sami decydować, to na pewno byśmy mieli nieuregulowane rzeki, zielone skwery w miastach i, i dużo przyjemniejsze otoczenie.
być, być może tak, ale, ale nawet właśnie z tym węglem, czy rzeczywiście Polacy mm, są tak przywiązani do tego, żeby prąd produkować z węgla?
No nie, Polacy nie chcą.
Nie, bo już jesteśmy na takim etapie, że się pogodziliśmy z tym, że, że pogodziliśmy, wręcz nawet się cieszymy z tego, że ten prąd, że energia elektryczna będzie pozyskiwana z czystszych źródeł.
No właśnie.
A chodzi o to, żeby w tych miejscach, gdzie kopalnie na przykład są ważnym miejscem pracy dla wielu osób, zaoferować inne stanowiska pracy, zaoferować na przykład stanowiska pracy przy czystej energii. To jest możliwe do zrobienia i Unia Europejska na to też da nam miliardy złotych.
Niemcy to robią w tej wschodniej części, tam gdzie polikwidowali kopalnie niektóre odkrywkowe, zamieniają je w wielkie farmy fotowoltaiki albo, albo farmy wiatrowe. Rozmawiamy o rzekach, to wróćmy do tego tematu, bo ten jeden wątek, który zapowiedziałem, jeszcze go nie poruszyliśmy, a mianowicie rolnictwo.
Olbrzymi temat, bardzo trudny.
Złodziej wody?
Na pewno w pewnym sensie niestety tak i nawet w procentach mamy no, około dwadzieścia procent zużycia wody w Polsce, to jest właśnie rolnictwo i na pewno jest bardzo dużo do zrobienia. Po pierwsze w sprawie takiej świadomości rolników, która już się zmienia, bo oni widzą, że problem z wodą się pogłębia. I oczywiście można kopać coraz głębsze studnie i to dzisiaj niestety jest podstawowe rozwiązanie, no ale to też nie jest tak, że ta woda pod ziemią jest nieskończonym zasobem. To jest tak naprawdę życie na kredyt przyszłych pokoleń. No i to, co należałoby zrobić, to właśnie pójść w stronę naturalnej retencji. Są już rolnicy, którzy dzisiaj w tą stronę idą. Jest jeden z bohaterów mojej książki, Patryk Kokociński, rolnik z Wielkopolski, który w ciągu kilku lat prostymi metodami naprawdę znacznie poprawił sytuację wodną nie tylko na swoim terenie, ale w całej okolicy. Także już przyjeżdżają do niego ludzie i mówią, jak ty to zrobiłeś, my też byśmy chcieli. A on mówi, przywracałem na przykład zadrzewienia śródpolne, przywracałem takie tradycyjne polskie miedze, albo przywracałem właśnie takie tereny zalewowe, że jak rzeka wylewa wiosną, to żeby jej tego nie ograniczać, bo ta woda, którą ona wyleje, to, to jest ta woda, z której, którą nasiąknie gleba. Pracowałem nad jakością gleby, żeby nie używać tylko sztucznych, chemicznych nawozów, ale po prostu, żeby gleba była taką maszyną do retencji wody. Znowu się okazuje, że to są wszystko rzeczy znane i często powrót wręcz do takich rozwiązań, które znaliśmy sprzed kilku pokoleń.
Jakie impulsy musiałyby się zadziać, żeby to były zjawiska, które zaczną się na masową skalę realizować w Polsce?
No myślę, że to, co działa w przypadku rolnictwa, to jest cały system dopłat, który, jak wiemy, sprawdził się w wielu, wielu regionach, właściwie w całej Polsce, czyli po prostu strumień pieniędzy, jakie skierujemy, zmienia tak naprawdę sposoby, w jakie rolnicy gospodarują swoim terenem. To nie jest tak, że rolnik jest przywiązany do tego, że on musi to samo, co z dziada pradziada tutaj uprawiano. Dla niego ważny jest bilans zysków i strat. To jest po prostu często dzisiaj już przedsiębiorca. Jeżeli zaoferujemy im takie rozwiązania, które będą wspierać tą naturalną retencję, no to po prostu rolnicy zaczną z niej korzystać i tyle.
A w innych obszarach, już odstawiając rolnictwo i podsumowując, co musiałoby się wydarzyć, żebyśmy zatrzymali wodę w Polsce, żebyśmy nie susze, su-, wysuszali się w takim tempie przynajmniej, w jakim to się dzieje teraz?
No ja myślę, że przede wszystkim musi dojść do takiej zmiany, w której te olbrzymie pieniądze dzisiaj marnowane na projekty no, bardzo wątpliwe, takie jak regulacja Odry, takie jak właśnie droga wodna na Wiśle, przekierujemy na wspieranie małej naturalnej retencji. To nie będą spektakularne zmiany, no ciężko będzie politykowi przeciąć wstęgę, pokazując z tyłu jakieś mokradło, które odtworzył, no ale trzeba się może z tym pogodzić.
No ja właśnie cały czas mam z tyłu głowy, że trzeba wymyślić jakiś chwyt marketingowy i im podpowiedzieć.
Właśnie i mam nadzieję, że ten chwyt marketingowy ktoś wymyśli, ale myślę, że rzeczywistość po prostu zmusi nas do zmian. To znaczy, jak będziemy mieli kolejny...
No to, przepraszam, że ci przerywam, ale tak sobie próbuję wyobrazić.
Mhm.
Polityka, która otwiera bagno. No.
No właśnie, i tu jest cały problem, to znaczy te zmiany są niespektakularne, a politycy no myślą trochę w innych kategoriach, niestety. Nie myślą tak bardzo o rozwiązaniu realnych problemów, tylko o tym, jak poprawić sobie swój wizerunek, jak zbudować sobie pozycję. No i tutaj pewnie będzie pewien konflikt między tymi dwoma wartościami, ale ja myślę, że ostatecznie jednak no, okoliczności mogą zmusić nas do działań już takich bardziej...
No to wymieńmy jeszcze. To, to mieliśmy to rolnictwo, odtwarzanie takich naturalnych mokradeł i bagien, tam gdzie to jest jeszcze możliwe.
Mhm. No i poprawa retencji wody w miastach, czyli znowu kolejny obszar trochę zaniedbany, którym dzisiaj, no można powiedzieć, nikt się na poważnie nie zajmuje, może z nielicznymi wyjątkami.
Gromadzenie wody wynikające z tych gwałtownych burz, zmian klimatycznych gdzieś w jakiś sposób.
Tak. No właśnie tutaj ciekawym przykładem jest chociażby Gdańsk, który realizuje od kilku lat program takiej zielonej retencji. W Gdańsku w ostatnich dziesięciu latach doszło dwa razy do takiej powodzi błyskawicznej, która naprawdę przyniosła olbrzymie straty, czyli nagle zaczął padać deszcz, przez kilka godzin spadło tyle deszczu, ile powinno spaść przez miesiąc. Efekt: zalane ulice, zalane piwnice, porwane przez tę wodę samochody, duże straty. Co zrobiono w Gdańsku? Postawiono na naturalną retencję, czyli odbetonowanie zbędnych miejsc, łąki kwietne, nowe, nowe, nowe w ogóle takie ogrody deszczowe, oni to nazywają.
Łąki kwietne w centrum, na Starówce, piękne.
Brzmi trochę dziwnie, ale tak naprawdę chodzi o to, że mamy teren zielony, którego celem jest przechwycenie wody w sytuacji, kiedy mamy nawałnicę. To jest wszystko bardzo precyzyjnie obliczone, gdzie ta woda będzie się zbierała, gdzie ta zieleń jest najbardziej potrzebna. No i właśnie to jest takie podejście, którego brakuje dzisiaj w wielu polskich miastach.
Nie wycinanie lasów jeszcze poza miastami.
No i oczywiście nie wycinanie lasów, bo gospodarka leśna to jest kolejny duży temat, który ma wpływ na, na retencję wody.
Nie otwierajmy. <laughs> Nie otwierajmy kolejnego wątku, bo to wycinanie drzew na potęgę to jest temat na bardzo długą i kolejną rozmowę. Co optymistycznego na koniec? Jak widzisz Polskę w kontekście tej, tych problemów z wodą, które opisujesz w swojej książce? Jak zatrzymać tę wodę i gdzie będziemy za, nie wiem, piętnaście lat w takim optymistycznym scenariuszu?
No ja myślę, że optymistyczne jest to, że pod niektórymi względami panuje dosyć duży, duża zgoda w, w świecie polityki, czyli właściwie wszystkie ugrupowania opozycji dawnej, powiedzmy, tak, podpisały się pod takim listem, o, bloku demokratycznego nazwijmy go, bo już pora przestać mówić o opozycji, podpisały się pod takim listem, którego byłem współautorem, na przykład w sprawie powoływania nowych parków narodowych, czyli zadeklarowali, że ten nowy park narodowy wreszcie w najbliższej kadencji powstanie.
Bloku demokratycznego.
Od dwudziestu dwóch lat nie powstał żaden nowy. To są takie sygnały, że być może w tym świecie politycznym, gdzie jest bardzo dużo kłótni, bardzo duża polaryzacja, akurat ochrona przyrody, ochrona rzek może być tym, co połączy polityków ponad podziałami.
Oby się to spełniło. Bardzo ci dziękuję. Jan Mencwel, publicysta, aktywista miejski, przyrodnik, autor różnych książek poświęconych środowisku, ale w tym kontekście tej rozmowy Hydrozagadka, kto zabiera polską wodę i jak ją odzyskać, był Państwa gościem. Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję bardzo.